Witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy szybciutki deser krem hiszpański. Potrzebować będziemy 200 ml śmietany 30%, jedną łyżkę cukru, 1 cukier waniliowy, tak 20 deko bez. Przepis znajduje się na moim kanale, na który serdecznie zapraszam. I szklankę wiśni. Ja mam wiśnie mrożone. I teraz śmietanę z obiema cukrami ubijamy na sztywno. Śmietanę już mam ubitą. Bezy układamy w formie stożka i na bezy wykładamy śmietanę. Deser robimy krótko przed spożyciem, ponieważ najlepiej smakują bezy przygotowane. Tak, i wierzch posypujemy obficie wiśniami. Jeżeli mamy świeże wiśnie, to możemy wydrążonymi wiśniami posypać deser. I tak oto wygląda deser krem hiszpański.